Statek Sołdek, statek Sołdek. Dzień dobry, jesteśmy nad Motławą, restauracja amerykańska. Proszę bardzo, tu biało-czerwona powiewa i amerykańska flaga. I coś chciałem powiedzieć, proszę Państwa, no. Jakby nie patrzeć, teraz jesteśmy na wojnie. Wojna cały czas trwa. Co by nie gadać. Ach. No bo, proszę Państwa, no, Amerykanie i Polacy, prawda? No, ale my teraz, jak patrzę, ciągle dzisiaj znowu prezydent Duda jest w Kijowie. Pan premier Morawiecki jest w Lwowie, więc ja nie wiem, czy, czy to jest nasz rząd, czy to rząd już, który pracuje na rzecz Ukrainy tylko i wyłącznie. Bo tak naprawdę, no proszę Państwa, no jak to może być, że, że nasi, ci, nasze władze bez przerwy są bardziej zainteresowane Ukrainą niż własnym krajem. Proszę Państwa, przekazaliśmy dwieście, dwieście czołgów e, tem, Ukrainie, Ukrainie, wojsku ukraińskiemu. A teraz rakiety już blisko granicy polskiej spadają, rosyjskie. No więc ja nie wiem, o co chodzi. A, tutaj chciałem dodać jeszcze jedną rzecz, bo dostałem informację od mojego adiutanta żelaznej ręki, że po prostu jakieś nowe ma być spotkanie W H O i Polska ma się poddać w zupełności wszelkim działaniom i sterowaniu W H O, czyli taki rząd światowy, co kiedyś już mówili, że rząd światowy będzie rządził i będą, no, nowe pandemie mają być podobno na jesieni. W tej chwili się mówi o małpie jakiejś, małpiej grypie czy coś takiego, jakiś wirus małpy, to podobne do ospy, ale na to nie ma lekarstwa, na to nie ma znowu szczepionki. Więc proszę Państwa, no, no co nam, co nas czeka w najbliższym czasie, to nie wiemy, bo proszę Państwa, tak naprawdę Polacy odczuwają we własnej kieszeni, że ciągle coś jest droższe, droższe i droższe. No inflacja dwanaście przecinek tam ileś procent. No proszę Państwa, a zarobki nie rosną. Emerytom dali tę czternastkę, no, na tarcie łez, no ale przecież to czternastka jest raz do roku przed świętami i do widzenia. No to na święta sobie coś kupią ewentualnie, no. Ale na co dzień trzeba jeść, a wszystko jest droższe i emeryt, też jestem emeryt, prawda? No musi się po prostu no, oszczędnie żyć, bo przecież to i paliwo poszło. No zresztą z tym paliwem to jest cyrk, bo proszę Państwa, w, tym, w zeszłym tygodniu media mówiły, że paliwo będzie droższe. Będzie benzyna po osiem złotych, a teraz dzisiaj piszą, że będzie tańsze od poniedziałku, więc kręcą ich, a chłęcą, robią z nas baronów. Komu tu wierzyć?
Komu tu wierzyć, proszę Państwa, bo co by nie gadać, no, yy, dzisiaj ludzie mają samochody, motory, a niektórzy po kilka mają w rodzinie, ale słyszałem, że już jest taki zamysł, żeby od drugiego samochodu jakiś podatek wprowadzić, jak ktoś ma dwa samochody i opłatę za samochód też ma być jakaś zrobiona. Więc rząd będzie ściągał z nas dodatkowe pieniądze, a, a co my, co my zrobimy, jak już nie będziemy sami mieli na co do garnka włożyć. Także pozdrawiam władzę i rząd. Może zatroszczcie się bardziej o Polaków, bo wiadomo, wojna jest na Ukrainie, ale przecież my nie jesteśmy jeszcze jednym państwem, Ukraina i Polska. A tu wygląda na to, że powinniśmy mieć czterokolorową flagę, biało-czerwoną i niebiesko-żółtą. No, no dzisiaj spotkałem Ukraińców na, na Długiej, no tam chór ładnie śpiewał, ale nie zdążyłem tego nagrać. Pozdrawiam wszystkich, redaktor Sławomir Ziembiński, kontradmirał, dowódca morskich drużyn strzeleckich. Dziękuję.